I mamy kolejny punkcik, dyskusja informacyjno-konsultacyjna nad kierunkami rozwoju sołectwa na następne lata.
Nowa perspektywa finansów unijnych na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia yy, zakłada co do istoty wsparcie tak zwanych ośrodków miejskich. Ośrodki miejskie o, o, mają być jak gdyby centrami rozwoju kraju, centrami rozwoju Unii Europejskiej. W Polsce przekłada się to na to, że mają być specjalne formy wsparcia, dodatkowe środki na szesnaście obowiązkowo utworzonych tak zwanych Z I T-ów wojewódzkich, czyli obszarów funkcjonalnych wokół tego jest pojęcie tak zwanych obszarów subregionalnych, które wynika z krajowego, znaczy z koncepcji zagospodarowania przestrzennego kraju do roku dwa tysiące trzydziestego. I w ramach i takim y, ośrodkiem sub, subregionalnym jest Mielec. Takie ośrodki subregionalne mogą, mogą, nie muszą, ale mogą stworzyć y, obszary funkcjonalne, w których będą realizowane regionalne inwestycje terytorialne. Proszę Państwa, to są wyodrębnione środki zakontraktowane specjalnie obszaru funkcjonalnego już na tym wstępie, już dzisiaj. Yy, yy, proszę, myśmy stworzyli taki obszar funkcjonalny wszystkich gmin, które do, dotykają choćby Mielca, więc to jest gmina Mielec, gmina Tuszów, gmina Przecław i miasto Mielec. Yy, zawiązaliśmy taką współpracę i proszę Państwa, spotykamy się bardzo często, dyskutujemy na temat tego M O F u z zakresu inwestycji. Z tego na gminę Mielec będzie dziesięć milionów złotych. Miasto Mielec czterdzieści osiem, Przecław dziewięć, Tuszów sześć. Proszę Państwa, wartość inwestycji może być znacznie większa, bo do tego dochodzi wkład własny. Myśmy przyjęli, że proszę Państwa, robimy dwa działania wspólne. Wszystkie cztery te samorządy razem z miastem. Jednym takim wspólnym działaniem jest kampania promocyjna dla M O F u Mielec. Kampania promująca, proszę Państwa, wyroby i tereny inwestycyjne, które są przygotowywane przedsiębiorstwu tutaj w naszym M O F-ie i promująca przedsiębiorców, którzy to działają. Na tą kampanię chcemy przeznaczyć w M O F u siedemset tysięcy złotych. Udział gminy miejskiej, wiejskiej Mielec jest dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset trzydzieści złotych. Drugim działaniem, które byśmy chcieli centralnie w ramach M O F u razem z wszystkimi gminami powołać, to jest, proszę Państwa, utworzenie klastra edukacyjno-oświatowego dla M O F Mielec. Gmina, tutaj wartość działania jest dwa miliony trzysta tysięcy.
Udział gminy Mielec jest trzysta czternaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt złotych. Klaster byłby powołany do tego, żeby łączyć potrzeby przemysłu i oświaty, żeby determinować rozwój oświaty w kierunku, proszę Państwa, kształcenia na rzecz przemysłu, na rzecz usług, na rzecz, proszę Państwa, yy, można powiedzieć, takiej edukacji technicznej, jak również edukacji w kierunku rozwoju przedsiębiorczości, aby kreować w młodych ludziach chęć prowadzenia działalności gospodarczych również. Pozostałe kwoty do rozdysponowania jedenaście milionów czterysta dziewięć tysięcy przypada na gminę wiejską Mielec. Proszę Państwa, jest to duża sprawa, że jesteśmy w tym M O F-ie i że mamy już te pieniążki jak gdyby pewne. I proszę Państwa, yy, bo jakoś nie wyobrażam sobie, że nie możemy ich dostać, bo yy, przygotowane są tutaj przez miasto bardzo dobrze wnioski i, i proszę Państwa, nad strategią rozwoju M O F-y pracuje jeden z profesorów z Szkoły Głównej Handlowej, a zatem, proszę Państwa, wydaje mi się, że dopełniamy wszystkie rzeczy, które tu powinny być zrobione, aby ten M O F zadziałał i funkcjonował dobrze. Szanowni Państwo, myśmy sobie założyli, że mamy zwiększyć atrakcyjność inwestycyjną gminy Mielec. Mamy tereny inwestycyjne Woli Chorzelowskiej, do nich planujemy drogę. Mamy w Chorzelowie obszary, gdzie mogą występować inwestycje naturalnie położone przy specjal-, obok specjalnej strefy ekonomicznej, obok lotniska, więc potrzeba by je skomunikować. Mamy teren tu, proszę Państwa, na dole, gdzie jest dawny stadion w Książnicach, tam są jeszcze grunty prywatne, ale one też mogą być w tym zakresie komunikowane. Zatem to jest następny obszar, który możemy uaktywnić gospodarczo i ten obszar Woli Mieleckiej. Proszę Państwa, w związku z tym troszeczkę jak gdyby zmieniła się forma również naszego myślenia. Mając te pieniążki, wchodzimy do działań bardzo odważnie. Państwo, mamy tutaj ten obszar przemysłowy, raptem dwadzieścia pięć hektarów. Chcemy mniej więcej tak to skomunikować. Tu mamy teren, gdzie jest plan zagospodarowania przestrzennego. Ta część tego terenu jest przeznaczona na działalność produkcyjną, usługową, na działalność inwestycyjną w tym planie, który jest. W związku z tym, że środki z M O F u mogą być przeznaczone na drogi, bo, ale tylko na drogi, które prowadzą do centrów rozwoju gospodarczego, do centrów, do takich ośrodków wzrostu gospodarczego, łączą te ośrodki, to, bo inaczej w innych obszarach nie ma możliwości, proszę Państwa, przeznaczenia pieniędzy unijnych na drogi lokalne. Ani na chodniki, ani na kanalizację. Te obszary są wyłączone z finansowania z M O F u. Po prostu jest zakaz przeznaczenia pieniążków na, te, na ten zakres działań. I proszę Państwa, stąd też wyrysowaliśmy tą dotychczasową drogę, która idzie tutaj, proszę Państwa. Tu jest droga na Baraniarnię, którą żeśmy zrobili dotąd. Tu żeśmy wyrysowali tą drogę sobie tak.
Dotąd ona jest zaprojektowana już. Ten, tutaj jest też będzie zaprojektowana w ramach, proszę Państwa, tej dokumentacji technicznej, o której mówił tutaj kierownik Tomek Ordyl. I tu będzie, proszę Państwa, ten odcinek do doprojektowania i do przygotowania, przypuszczam, w trybie specustawy drogowej, więc tutaj, ona tutaj to jest niedokładnie dorysowane, bo to powinno być dotąd, o, bo w mapie to jest tak i to powinno się stykać z tym. Proszę Państwa, te drogi będą drogami do rozwoju miejscowości i, do drogi, i będą to drogi, proszę Państwa, do, dojazdowe dla mieszkańców tutaj docelowo. Ja Państwu wcześniej też mówiłem, że ideą tych dróg, które budujemy, nie jest to, żeby przejmować ciężar ruchu, proszę Państwa, z obszarów gospodarczych, ale żeby czasowo na czas inwestycji może jeszcze tymi drogami ktoś przejechał, ale docelowo te drogi miały służyć, proszę Państwa, do yy, generalnie do transportu mieszkańcom, do dojazdu do miejsca pracy, ewentualnie do budowy domu i do dojazdu do domu. Oto jest już teren dobrze uzbrojony. Zarówno Wola dostała tu teren uzbrojony, jak i tu. A tutaj, proszę Państwa, tym sposobem dostaje jak gdyby bardzo duży akcent do rozwoju gospodarczego tego terenu.